Czym różni się wkładka Seni Lady na nietrzymanie moczu od tradycyjnej podpaski? Podpaski nie są wystarczającym zabezpieczeniem przy nietrzymaniu moczu. Są dostosowane do wchłaniania krwi, która jest gęstsza i pojawia się w mniejszych ilościach niż mocz. Podpaski nie poradzą sobie z szybkim wchłanianiem moczu ani z jego nieprzyjemnym zapachem. Wkładki na nietrzymanie moczu Seni Lady są bardziej chłonne niż tradycyjne podpaski. Dodatkowo zapobiegają powstawaniu nieprzyjemnego zapachu moczu i dają wysokie poczucie suchości, co pomaga zachować dyskrecję. Zobacz sama. Zobacz, jak wkładka Seni Lady doskonale radzi sobie z wchłanianiem cieczy i jak specjalne osłonki boczne zapobiegają wyciekom. Spójrz, zwykła podpaska również wchłonęła taką samą ilość cieczy, ale zobaczmy, czy będzie w stanie utrzymać ją w środku. Widzisz? Wkładka Seni Lady pozostaje sucha.